Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowna Rado. Na podstawie paragrafu 35 Statutu Miasta Kwidzyna w imieniu Klubu Radnych KWW Kwidzyniacy wnoszę o uzupełnienie porządku obrad dzisiejszej sesji Rady Miejskiej o punkt Informacja Burmistrza Miasta Kwidzyna w zakresie postępowania karnego prowadzonego w związku ze stwierdzeniem szeregu nieprawidłowości w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Kwidzynie. Uzasadnienie. W ostatnim czasie w przestrzeni publicznej pojawiły się informacje o zakończeniu przez Prokuraturę Rejonową w Pruszczu Gdańskim śledztwa prowadzonego w związku z szeregiem stwierdzonych nieprawidłowości w kwidzyńskim MOPS-ie i skierowaniem przeciwko dwóm osobom aktu oskarżenia do Sądu Rejonowego w Kwidzynie. Mając na uwadze to, że Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej jest jednostką organizacyjną podległą Radzie Miejskiej, a zgodnie z paragrafem 2 punkt 7 statutu MOPS-u nadzór nad działalnością ośrodka sprawuje burmistrz miasta Kwidzyna, wnoszę jak na wstępie. Dziękuję.
Dziękuję. Oczywiście treść, znaczy tytuł tego wniosku, bo jest tak długi, ja będę troszeczkę pewnie kaleczył, ale nazwijmy go, że o sytuacji w MOPS-ie, tak? Po tym wyroku, jak gdyby. Czy pan burmistrz do tego chce się odnieść, czy zanim będziemy głosować? Bo później pan Marek, przepraszam, tak? Burmistrz Andrzej Krzysztofiak.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, nie widzę powodu do debaty dziś. Ja przypominam sobie, nie tak dawno debatowaliśmy na temat sytuacji zaistniałej w MOPS-ie. Stało się tak, jak chciałem, żeby się stało, czyli po moim zawiadomieniu prokuratury, prokuratura podjęła czynności dochodzeniowo-śledcze wyjaśniające. Powstał akt oskarżenia, więc nie wiem, czy mielibyśmy dyskutować na temat zawartości tego aktu oskarżenia. No to czasu rozstrzygnięcia przez niezawisły sąd myślę, że sprawa powinna pozostać w biegu nadanym przez prokuraturę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Poproszę radny Marek Strociek z kolejnym wnioskiem. Chyba że ad vocem rozumiem tutaj. Tylko proszę nie rozwijać wątku, tylko króciutko, tak? Bo to nie jest punkt, w którym podejmujemy. Jak zagłosujemy, że tak, to będziemy dyskutować.
Panie Przewodniczący, zgodnie z Pana sugestią będę bardzo skracał, ale chciałbym, tak jak Pan Burmistrz miał też swobodę wypowiedzi, ja również chciałbym mieć swobodę wypowiedzi i chciałbym się krótko ustosunkować. Otóż Klub Radnych KWW Kwidzyniacy złożył wniosek, tak jak koleżanka radna przedstawiła, w związku z informacjami, które pojawiły się w przestrzeni publicznej. I to nie chodzi o to, panie burmistrzu, żeby była jakaś szeroka debata, ale nam, radnym i mieszkańcom, należy się informacja krótka na ten temat, bo ja rozumiem, że wiele osób czyta Puls Kwidzyna, no ale mamy świadomość, że nie wszyscy. Więc nie chcielibyśmy poruszać się tylko w kwestiach medialnych, ale chcielibyśmy uzyskać od pana jako burmistrza miasta informację, a według mnie sytuacja się zmieniła <clears throat> znacząco, bo nie mówimy już...
Minuta minęła, panie radny, ad vocem było, więc wszystko jest jasne. Jak wniosek przejdzie, będziemy dyskutować zgodnie z procedurami zawartymi w statucie. Pan burmistrz wypowiedział też się, czy jeszcze raz ad vocem? Jeszcze raz ad vocem, proszę. Burmistrz Andrzej Krzysztofiak.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, my nie jesteśmy stroną postępowania, w związku z czym nie mamy więcej informacji niż te, które się ukazały. Ja nie czytałem tej informacji, więc nawet nie znam jej treści, więc nie możemy niczego wnieść, bo nie byliśmy o niczym informowani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, burmistrz. Pan. Jeżeli będzie ten punkt, będziemy rozmawiać. No, pan burmistrz wystarczająco dużo powiedział już. Naprawdę, proszę państwa, będziemy teraz debatować nad tym. Strona się wypowiedziała, tak? Nie ma informacji, no nad czym tutaj jest w sądzie sprawa skierowana, więc wszystko i na temat. Ostatni, znaczy mogę, ja mam takie prawo. Przewodniczący decyduje, kto zabiera, kto dostanie głos, tak? Ostatni raz pan radny Sebastian Kasztelan, później radny Marek Strociak. Jesteśmy, przypomnę, drodzy Państwo, w ustalaniu porządku.
Panie Przewodniczący, i tak właśnie wygląda demokracja po kwidzyńsku, ale przechodzę do meritum sprawy. Panie Burmistrzu, bardzo ważna sprawa. Przede wszystkim chcielibyśmy jako radni wiedzieć, czy jesteśmy stroną. Pan mówi, że nie jesteśmy stroną, czyli miasto Kwidzyn na etapie postępowania przygotowawczego na zakończenie nie otrzymało statusu osoby pokrzywdzonej, bo to jest istotne. Chcielibyśmy właśnie wiedzieć, czy miasto Kwidzyn jest pokrzywdzonym, czy nie. Czy pan został zawiadomiony jako burmistrz miasta Kwidzyna o przysługującym uprawnieniu osoby pokrzywdzonej w tej sprawie?
No i tak jak mówiłem, wchodzimy już w tematykę zadawania pytań normalnie w tym punkcie. Ostatni głos w tej sprawie pan burmistrz Andrzej Krzysztofiak. To spokojnie można zadać i w interpelacjach takie pytania i dostanie pan odpowiedź. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, ja już powiedziałem wcześniej, więc nie mam więcej nic do dodania. Nie jesteśmy stroną w tej sprawie.
No i tym byśmy zakończyli ten wątek tego pierwszego wniosku. Oczywiście wniosek będzie poddany pod głosowanie. Pan Marek Strociak, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, drodzy goście, wnoszę o zmianę porządku obrad i uzupełnienie go o punkt interpelacje i zapytania radnych. Uzasadnienie i motywacja jest jak zwykle ta sama, bliżej, bliżej mieszkańców, byłoby nam wtedy łatwiej, a myślę, że motywacje uzasadnienia tego wniosku są zapisane w protokole. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I w kolejności wniosek kolejny radny Franciszek Galicki.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panie i Panowie Radni i zapraszam Pani goście na dzisiejszej sesji. Chciałbym jasno powiedzieć, że to, żeby ująć ten wniosek, interpelację, zapytania radnych. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest żadna sprawa polityczna. Nie wiem, ja nie wiem, no my, jakby nie były te wybory, to już by to się może skończyło, już by człowiek miał spokój. Ale ja tutaj mam 4 interpelacje, panie przewodniczący, i ja nie mogę się wypowiedzieć. To nie chodzi, bo każdy radny za swoje wypowiedzi odpowiada. Tak? Czy radny, czy burmistrz, czy każdy, kto tu się znajdzie. I mieszkańcy go ocenią. I mieszkańcy to zweryfikują przy wyborach. Ale nam to utrudnia pracę. Mnie osobiście teraz to zostałem napadnięty dosłownie koło PKO. Takie bzdury mieszkańcy wygadują i nie boję się tego jawnie powiedzieć, że większość nie rozumie, o co tu chodzi. Że my nie możemy tego zrobić, bo ponad jesteśmy, kochani mieszkańcy, przegłosowani. Musicie to w końcu jeden sąsiad drugiemu powiedzieć, co możemy, to zrobimy, inteligentnie to robimy. Nie jesteśmy opozycją totalną, jesteśmy opozycją normalną. No takie były wybory, tak jest i no tak chcemy w miarę kulturalnie się zachowywać. No ale ja tu mam 4 interpelacje i jakby to byłoby dzisiaj wypowiedziane, to byłoby miał spokój i burmistrz, i my wszyscy, bo jestem pewny, żebym w niedzielę był nawet atakowany. W niektórych sprawach nie chcę przedłużać. I to by się wyjaśniło. Nie wiem, to się akurat nadarzyło teraz ta okazja.
To się nadarzyła. Gdzie tu ja bym powiedział, to by się wyjaśniło i to by byłoby dla ogólnego dobra nas wszystkich mieszkańców. A czy kto gada za długo, kto tu przedłuża, kto mówi nie na temat, to ocenią to mieszkańcy. No. Nie bójmy się tego, naprawdę, wierzmy mi szczerze, jest to historyczny błąd. O, śmiało to mogę powiedzieć. Nie ma rozmowy z mieszkańcami, a ja wam muszę powiedzieć, choćby nie powinien, bo może ktoś powiedzieć, agituje was do lepszej pracy. Ja przepracowałem 300 godzin z mieszkańcami. Co ja się nasłuchałem, to wiecie co, to wiesz, że jeszcze się tu człowiek kręci, wierci, to jest cuda. Pod mieszkaniach, po domach w jednej sprawie i to, co ludzie nie wygadują, to naprawdę, no, myśmy się gorzej podzielili, gorzej tutaj politycznie podchodzimy, jak niektórzy to myślą. Ludzie nawet nie wiedzą, że jest 10 do 1, 8 do 4, 2 do 1. Nie, większa połowa to nie wie, o co chodzi w tym wszystkim. Dlaczego wy tego nie mówicie? Dlaczego wy się nie spotykacie? Co się z wami dzieje? Coście się pozamykali? No takie mam cały czas. I to na spotkaniach takich, co ludzie mogą poświadczyć, jak do mnie ludzie się odnosili. Ja niektóre rzeczy już przemilczam, bo to nie wypada na mój siwy włos takie już tutaj wyprawiać te, ale nieraz to już nie wiem sam dosłownie jak to powiedzieć, żeby to dotarło i żeby to miało jakiś cel tego wszystkiego. Dziękuję.
Panie Franciszku,
Prosiłbym już na koniec, żebyśmy to spróbowali. Przewodniczący masz w ręku wszystko, kochany. Możesz przerwać rozmowę, możesz to i tak dalej. Każdy radny odpowiada za swoją robotę, którą tutaj robi. Dziękuję.
jeszcze Panie Franciszku, jakby mógł Pan pozostać, bo rozumiem, nie padł ten wniosek, że chciałby Pan, żeby znalazł się w punkcie programu punkt interpelacji i zapytania radnych.
Tak jest.
Tak, i ja proszę wyrażenie zgody, czy mógłby być wspólny ten punkt z panem Markiem Strociakiem, ponieważ taki sam zgłosił.
Nie mam sprzeciwu, niech jest.
Nie będziemy dwa razy tego samego głosować, tak? Dobrze, dziękuję Panie Marku.
Tak.
Pan Marek też już nie będzie może podchodził, tylko zaznaczymy, tak, że był tożsamy wniosek dwóch radnych z dwóch ugrupowań. Czy pan Roman Bera jeszcze, przepraszam, tu z Teamsa i później będziemy dalej procedować. Proszę, panie Romanie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja oczywiście jestem w imieniu naszego klubu przeciwny wnioskom o rozszerzenie porządku obrad o interpelacje i zapytania radnych. I to tylko z tego względu, że przepisy prawa w sposób dość precyzyjny regulują sposób zadawania interpelacji. On się zmienił od 2018 roku. Ja dzisiaj powołam się wprost na konstytucję. Mam przed sobą otwartą Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 7. Organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa.
Uchwała, na podstawie której w tej chwili zadajemy interpelację, składa interpelację, jest oparta na ustawie. Nie ma natomiast ustawy, która by mówiła, że co nie jest zabronione, jest dozwolone, a taką regułę państwo chcą zastosować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolejny wniosek? Tak? Ad vocem. Muszę wiedzieć po prostu. Ad vocem. Bardzo proszę, radny Sebastian Kasztela.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, rozumiem, tu chciałbym się zwrócić do szefa klubu PKO, rozumiem, panie radny, że wszystkie te samorządy, które w porządku swoich posiedzeń, obrad <clears throat> mają punkt i interpelacje i zapytania radnych, to zdaniem pana łamią konstytucję. A doskonale pan wie, że wiele takich jest samorządów w naszym kraju i nie trzeba daleko szukać, wystarczy rozejrzeć się po powiecie kwidzyńskim. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Umieszczenie tego punktu, ja może tu odpowiem panu radnemu. Pan Roman oczywiście się zgłasza, powie też stosowne słowa. Proszę Państwa, my śledziliśmy mnóstwo samorządów i oczywiście, że można ten punkt zapisać, tylko niezmienny jest fakt taki, że składa się na piśmie i tylko interpelacje my to składamy w komunikatach i oświadczeniach. Jaka tu widzicie różnicę? Nie ma natomiast dyskusji i odpowiedzi na to, nie? Odpowiedź musi być też na piśmie. To ustawodawca utrudnił życie, jak to pan tutaj radny Franciszek podaje. To nie my utrudniamy. Do tej pory było tak, bo były inne przepisy prawa. Pan Roman Bera, proszę.
Pan przewodniczący zawarł jakby sedno problemu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze inne punkty, uwagi do programu? Ad vocem. Proszę bardzo, radny Sebastian Kasztela.
Panie Przewodniczący, to ad vocem do pana wypowiedzi. No nie jestem w stanie się z panem zgodzić, że ustawodawca utrudnił. Przecież my nie chcemy ograniczyć się tylko do składania ustnych interpelacji. Mamy interpelacje przygotowane na piśmie i chcielibyśmy w tym punkcie złożyć to. Uważam, że ustawodawca kierował się duchem takiego pomocy i wsparcia dla mieszkańców. Sam tytuł, całego tytułu tej ustawy zmieniającej te przepisy nie pamiętam, ale ta ustawa rozpoczynała się w ten sposób w celu ułatwienia dostępu mieszkańcom. Więc nie mogę z panem się zgodzić, że ustawodawca utrudnił to.
No i się dalej nie będziemy zgadzać, ja uważam inaczej i tak pozostańmy przy tym. Czy jeszcze inne punkty do porządku obrad Państwo wnosicie? Jeżeli nie, to przypomnę, że dwa wnioski będziemy głosowali. Jeden jako pierwszy będzie wniosek złożony przez Komitet Wyborczy Wyborców Kwidzyniacy, przez panią Jolantę Ważną. Nie umiem go zacytować, więc on będzie literalnie z protokołu spisany, tak jak pani czytała, o sytuacji po, no, powiedzmy wyroku MOPS-u, tak? Ogólnie tak można to nazwać. I głosujemy w kolejności, tak jak Państwo jesteście na liście. Pan Jerzy Bartnicki.
Jestem przeciw.
Pan Roman Bera.
Jestem przeciw.
Pan Mieczysław Dzikowski.
Jestem przeciw.
Pan Franciszek Galicki.
Jestem za.
Pan Kazimierz Gorlewicz.
Przeciw.
Pan Rafał Kasztelan.
Jestem za.
Pan Sebastian Kasztelan.
Oczywiście jestem za.
Pani Justyna Ligus.
Jestem przeciw.
Pan Józef Pomykacz.
Jestem za.
Pan Marek Sidor.
Jestem za.
Do pana Radosława zadzwonię. Pan Jacek Strociak.
Jestem za.
Pan Marek Strociak.
Jestem za.
Pani Monika Szerszeń.
Jestem przeciw.
Pani Jolanta Ważna.
Jestem za.
Ja jestem przeciw. Pan Piotr Wilk.
Jestem przeciw.
Pani Izabela Wiśniewska.
Jestem przeciw.
I pan Zdzisław Wiśniewski.
Jestem przeciw.
Dziękuję. Dzwonię do pana radnego Smejlisa. Panie Radosławie, głosujemy wniosek pani Jolanty Ważnej z KWW Kwidzyniacy do porządku obrad, żeby wnieść punkt o sytuacji po wyroku w sprawie MOPS-u. Dziękuję. 11 głosów przeciw, 8 za. Stwierdzam, że wniosek został odrzucony.